To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Chiński implant mózgowy wyprzedza Neuralink. Beinao No jeden przyspiesza testy na ludziach. Chiński sektor neurotechnologii wyraźnie przyspiesza. Konsorcjum tworzone przez Chiński Instytut Badań nad Mózgiem, C I B R, i firmę NeuCyber Neurotech ogłosiło, że do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku planuje wszczepić swój implant mózgowy Beinao No jeden aż trzynastu pacjentom. Tym samym inicjatywa może wyprzedzić pod względem skali zarówno Neuralink Elona Muska, jak i amerykańsko-australijską Synchron. Trzej pacjenci już otrzymali implanty w ramach eksperymentalnej fazy półinwazyjnego chipa, który działa bezprzewodowo i komunikuje się z systemami zewnętrznymi. Kolejnych dziesięć osób ma dołączyć w ciągu najbliższych miesięcy. Jeśli plany się powiodą, Beinao No jednego stanie się technologią B C I, Brain Computer Interface, o największej liczbie wszczepień na świecie. Obecnie światowym liderem pod względem testów klinicznych pozostaje Synchron, który zintegrował swoje systemy z platformą A I od NVIDII i prowadzi testy na dziesięciu pacjentach. Dla porównania Neuralink ma wszczepiony implant u trzech osób. Różnice wynikają nie tylko z etapu rozwoju, ale i strategii inżynieryjnych. Neuralink stawia na całkowicie inwazyjne układy umieszczane bezpośrednio w mózgu, podczas gdy konkurenci, w tym NeuCyber, rozwijają półinwazyjne technologie osadzone na powierzchni kory mózgowej. Podejście to ma swoje plusy: niższe ryzyko powikłań pooperacyjnych i mniejsze naruszenie tkanki mózgowej, choć kosztem niższej rozdzielczości sygnału. Chiński chip Beinao No jeden już teraz pozwala pacjentom z paraliżem na kontrolowanie protez robotycznych i przesyłanie myśli na ekran komputera. To konkretne funkcjonalności, które mogą znaleźć zastosowanie w rehabilitacji neurologicznej, co przyciąga uwagę nie tylko środowisk medycznych, ale i inwestorów. C I B R i NeuCyber szykują się do uruchomienia formalnych badań klinicznych z udziałem pięćdziesięciu pacjentów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Rozwój technologiczny ma być kontynuowany równolegle, trwają prace nad bardziej zaawansowaną wersją chipa Beinao No dwa, której bezprzewodowa wersja przypomina architekturę stosowaną przez Neuralink i ma zostać przetestowana na ludziach w perspektywie od dwunastu do osiemnastu miesięcy. Choć chińskie B C I nie są jeszcze produktami komercyjnymi, C I B R nie ukrywa, że prowadzi rozmowy z inwestorami. Zastrzega jednak, że partnerzy muszą być gotowi na długoterminowe zaangażowanie i rozwój rynku, który dopiero się kształtuje. Na razie priorytetem pozostaje pomoc pacjentom z paraliżem, a nie szybki zwrot z inwestycji. NeuCyber, wspierany przez państwową Zhongguancun Development Corporation, ponad jeden i dwie dziesiąte miliarda dolarów przychodów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, posiada zaplecze nie tylko badawcze, ale i finansowe.
Brak powiązań z wojskiem, deklarowana transparentność oraz otwartość na międzynarodową współpracę mogą uczynić z Beinao nie tylko lokalny, ale potencjalnie globalny projekt w segmencie B C I. Na tle globalnej rywalizacji o interfejsy mózg-komputer, Chiny pokazują, że potrafią nie tylko doganiać, ale i wyprzedzać konkurencję, przynajmniej na poziomie liczby pacjentów i tempa wdrożeń. To może oznaczać, że w wyścigu o przyszłość neurotechnologii nie chodzi już tylko o przełomy inżynieryjne, ale o determinację w przekuwaniu ich w realne testy kliniczne.